Hej, ten filmik będzie o pętlach. W typowym programie w C++ są polecenia wykonywane od góry do dołu. I już poznaliśmy jakby parę metod, żeby zmienić jakby bieg programu, jak na przykład struktura if else, która pozwala nam wykonać daną instrukcję tylko jeśli jakieś stwierdzenie jest prawdziwe. Oraz jeszcze na lekcji było chyba konstrukcja switch. W tym filmiku opowiem o pętlach. Pętle ogólnie pozwalają na wykonanie jakiegoś fragmentu kodu kilka razy, jeśli jakieś stwierdzenie jest prawdziwe. Mamy kilka typów pętl. W tym filmiku będę omawiał pętlę while, do while oraz pętlę for. Zacznijmy może najpierw od pętli while. Ona jest chyba najprostsza, tak mi się przynajmniej wydaje. Konstruujemy ją najpierw wpisując słowo while. Dalej stawiamy nawias i w nawiasie będzie jakaś ekspresja, która będzie albo prawdziwa, albo fałszywa. I dalej będzie blok, albo po prostu jak chcemy wykonać jedno polecenie, no to nie musimy stawiać tego bloku, tylko możemy po prostu dać to jedno polecenie. Ale jak chcemy parę poleceń wykonać w pętli, to musimy skorzystać z bloku, czyli tutaj musimy dać te wszystkie polecenia w nawiasie klamrowym. I możemy na przykład wykorzystać taką pętlę while, kiedy chcemy, żeby użytkownik wpisał jakąś określoną wartość. Czyli na przykład chcemy, żeby użytkownik wpisał tylko wartość dodatnie i jak wpisze wartość niedodatnią, to poprosi o wpisanie wartości po raz kolejny. Czyli tutaj możemy dać coś tego typu. To będzie while x jest mniejsze od 0, to Możemy zrobić takie coś i wtedy, jeśli to stwierdzenie będzie prawdziwe, czyli jeśli użytkownik pisze liczbę mniejszą od zera, to się wykonają się te dwa polecenia i potem jakby wykonywanie poleceń przejdzie z powrotem tutaj na ten warunek. Możemy zobaczyć, jak to będzie działało. Że jak damy na przykład 5, to normalnie tutaj się wyświetli 5, tak jak to normalnie zrobiło. Tutaj jak damy minus 5, to nas poprosi o podanie liczby po raz kolejny. I tak może być praktycznie w nieskończoność, aż nie podamy dobrej liczby. Jest również pętla do while i ma ona jedną znaczącą różnicę od pętli while, że jak mamy pętlę while i to stwierdzenie będzie fałszywe, to ominie cały ten blok kodu. A jak zrobimy pętlę do while, to ona działa tak, że najpierw ten blok kodu się wykonuje i dopiero potem jest sprawdzone, czy to stwierdzenie jest prawdziwe. I jeśli jest ono prawdziwe, no to wykonywanie programu z powrotem wraca na początek bloku. Konstruuje się ją trochę inaczej od pętli while. Najpierw wpisuje się do, potem jest blok i potem na końcu bloku wpisujemy while. I potem w nawiasie jest warunek i po nawiasie trzeba postawić średnik. I podobnie ten program, co zrobiliśmy wcześniej, możemy go zrobić bez powtarzania kodu.
Możemy zrobić właśnie coś takiego. I widzimy, że mimo to, że to się znajduje w bloku, to te polecenie się wykonało chociaż raz. I to się właśnie przydaje przy robieniu właśnie pętli tak zwanych zaporowych, które jakby zapewniają, że użytkownik wpisze jakąś poprawną wartość. Okay. Na chwilę wróćmy do pętli while. Czasami się spotyka pętle while true i one będą wykonywały jakieś polecenie ciągle w nieskończoność, że nigdy się nie skończy wykonywanie programu. Że w tym przypadku po prostu będzie wpisywane do konsoli 0 w nieskończoność, ponieważ x jest zainicjalizowane do zera. Bo będzie po prostu cała konsola będzie zapełniona zerami. I w takim wypadku można tylko wyjść z pętli while, używając polecenia break. I polecenie break automatycznie wychodzi z pętli. Myślę, zawsze to powinno tylko raz 0 albo no, dwa razy, bo tutaj jeszcze jest cout. Że to tylko w tej pętli to tylko raz zostało wykonane, ponieważ potem jest słowo break. Jest również słowo, jakby polecenie continue i ono działa tak, że automatycznie jest pomijane wszystko, co jest jakby za tym słowem continue i przechodzi automatycznie do końca pętli i potem jest ponownie wykonywane. To się czasami przydaje, kiedy ma się jakby parę warunków Że jest tak chyba nie jest 4 ify i wiemy, że jak ten pierwszy if jest na przykład prawdziwy, to reszta nie ma znaczenia, czy jest prawdziwy, czy fałszywy, to po prostu możemy pominąć tę resztę ifów. To jest jakby sytuacyjne. Generalnie zaleca się używanie jak najmniejszej ilości poleceń break i continue, ponieważ to może sprawiać, że kod będzie nieczytelny. Przejdźmy dalej. Gdy ma się pętlę while, czasami zdarza się, że chcemy, żeby jakieś polecenie powtórzyło się daną liczbę razy, na przykład powiedzmy 10. Do tego możemy wykorzystać zmienną zwaną licznikiem. Na przykład gdybym tutaj zrobił int licznik i chcemy, żeby ta pętla powtórzyła się 10 razy. Powiedzmy, chcemy, żeby wypisało wartość x 10 razy. To po prostu w warunku dajemy, dopóki licznik jest mniejszy od 10 i na końcu pętli zwiększamy wartość licznika o 1. No i z każdą iteracją funkcji, jakby jedno wykonanie tego bloku jest nazywane jedną iteracją, więc w każdej iteracji funkcji licznik się zwiększa o 1, aż w końcu licznik będzie równy 10 i jakby wtedy już ten warunek nie będzie spełniony, no i program się zakończy. I o ile to dobrze zrobiłem, to powinno nam 10 razy wpisać 0. Jest 10 razy chyba. Można sobie policzyć.
I tak się składa, że taka konstrukcja jest dosyć częsta i dlatego zostały wprowadzone pętle for. Jakby one dla początkujących programistów mogą być nawet trudne do rozczytania, ale później jak się nauczy jakby je rozczytywać i je tworzyć ogólnie, to one są po prostu łatwiejsze i ogólnie bardziej kompaktowe niż te pętle while. I pętle for tworzy się, na przykładzie akurat spróbuję zamienić tą konstrukcję właśnie na pętlę for. Będziemy mogli porównać długości. A najpierw trzeba napisać for oczywiście. Potem w nawiasie będziemy mieli jakby trzy stwierdzenia. Najpierw trzeba dać wszystkie deklaracje i tak dalej. I najczęściej tutaj będzie właśnie ta zmienna, która będzie służyła jako licznik. I jakby oddzielamy to wszystko jakby części, oddzielamy średnikami. Tutaj w drugiej, tutaj napisałem int nawet, w drugiej części jest warunek, który ma być spełniony, żeby wykonał się blok kodu. Czyli tutaj w tym przypadku to i mniejsze od 10. I na końcu tej trzeciej części jakby to polecenia, które mają być wykonane po iteracji funkcji, pętli. Czyli tutaj to będzie i plus plus. Tutaj na końcu nie trzeba już dać średnika. I potem jest dalej blok i tutaj polecenia. Czy tutaj mamy jedno polecenie, to nawet możemy bez bloku.
No i możemy zauważyć, że to jest bardziej kompaktowe niż takie coś. No i jak procesor dojdzie do tego polecenia, to najpierw utworzy zmienną i i przypisze jej wartość 0. Potem sprawdzi, czy i jest mniejsze od 10. Tutaj 0 jest mniejsze od 10 oczywiście, więc wykona polecenie, które jest tutaj. Potem zobaczy, że jest już koniec bloku, więc zwiększy i o 1, czyli i wtedy będzie już 1. 1 nadal jest mniejszy od 10 i tak dalej, aż w końcu i będzie 10. Zobaczy, że 10 nie jest mniejsze od 10 i przejdzie dalej program i się zakończy. Często również się w takich pętlach for używa i do działań. Tutaj dla przykładu mogę dać na przykład x plus i. To jest czysto przykładowo. I to powinno dać nam liczbę x. To powinno wypisać ją 10 razy, tylko że za każdym razem będzie ona zwiększona o 1. To mogę już chyba usunąć nawet. O. I widzimy, że wypisał ją 10 razy i za każdym razem zwiększona o 1. Oczywiście da się również robić pętlę for w środku pętli for. Czy da się zagnieżdżać pętlę, to się tak chyba profesjonalnie nazywa. Tylko jedna rzecz, na którą trzeba uważać, że trzeba wykorzystać inną nazwę zmiennej niż tą, którą się użyło w funkcji zewnętrznej. Ogólnie jak są funkcje zagnieżdżone w sobie, to tą na zewnątrz nazywa się funkcją jako pętlą zewnętrzną, a tą wewnętrzną nazywa się pętlą wewnętrzną.
Czyli na przykład możemy chcieć powiedzmy, że chcemy wypisać liczby od 1 do 99 w kratce. To możemy to zrobić chyba w ten sposób. To bym musiał przenieść tutaj. Nie zapomnijmy o spacji, było jakoś sformatowane to. I żeby co 10 jakby powtórzeń się nowy wers, jakby że na nowym wersie kolejne 10 liczb było. Chyba powinno zadziałać takie coś. Nie jestem do końca pewien. O. No widzimy, że mamy tutaj w takim fajnym kwadracie liczby od 0 do 99. No. W sumie to było na tyle na ten filmik. Jeśli ktoś ma jakieś pytania, no to postaram się odpowiedzieć jak najszybciej. I ogólnie następny filmik będzie o tablicach raczej. No. I dziękuję za oglądanie.